Grzegorz Machłaj, słowiański artysta plastyk, więcej niż wybitny.
Polska.
Rozpoczyna działania, które mają spowodować powstanie nagród w dziewiątym powiatowym turnieju teatralnym. Więc będziemy go co jakiś czas męczyli i prosili o komentarz do tego, co się dzieje. No więc zaczynamy dzisiaj. Jest czwartek, dwudziestego dziewiątego lutego, za niecały miesiąc turniej teatralny.
Dzień dobry.
Zaglądamy tutaj do tej kartki pana profesora.
Tak, tak. Procesora.
I to nie jest sztuczna inteligencja, tylko dłonie Grzegorza Machłaja. Dobrze, panie profesorze, co zrobić, kiedy pustka w głowie i nie wiadomo od czego zacząć, przystępując do jakiegoś twórczego działania?
Co zrobić? Porozmawiać ze sobą. Wyjść na spacer. No i jeść dużo pomidorów. Dużo pomidorów. Pomidory mają potas. Nie wiem, jak potas wpływa na proces myślenia, ale myślę, że może być to ok.
Nie można już jeść pomidorów, bo będzie za dużo potasu w sercu.
Eee, proces dochodzenia do,
Już miałam za dużo potasu.
do takich rezultatów twórczych to rzeczywiście ciekawe pytanie, Jarku, ale eee,
Kubka nie wziąłam, bo myślałam, że tu się znajdzie, ale to jest ciężko kubka.
wiesz co, widziałem taki film na temat kreatywności, gdzie jakiś niemiecki reporter, taki zajmujący się sztuką, pytał naprawdę wybitnych artystów, jak to jest, skąd się to bierze. Wypowiedzi były nijakie. Naprawdę, to e, ludzie malują, e, bo mogą coś namalować, a nie powiedzieć. Więc Jak malarz zamyka swoje, e, swoje wizje w barwie, w linii, e, w wielkościach, napięciach i tak dalej, to dlatego, że on tego nie umie powiedzieć. Czy poeta narysuje swój wiersz? Albo napisze z tego symfonię? Nie, no każdy robi to, co robi, dlatego, że to robi. E... Nie, to po prostu to się nie da tak e, przełożyć. Dlaczego? Może znaleźć receptę. Paru ludzi próbowało znaleźć recepty na to, jak powinien wyglądać obraz, jaki jest dobry obraz. No i wyszła z tego kupa nieporozumień. Ojejka, jak się ci panowie nazywali? Założyli bodajże Akademię Sztuki w Bolonii. Sami malowali marnie, ale za to potrafili zjechać i Leonarda, i Michała Anioła, i wszystkich innych. Tu nie taki rysunek, tam nie taka forma, a co to jest za kolor i tak dalej. E, niespecjalnie lubię krytyków. Świętej pamięci lekarz krakowski, chyba krakowski, Tadeusz Boy-Żeleński, wybitny pisarz, tłumacz literatury francuskiej, napisał kiedyś taką fraszkę, którą pewnie znasz. Są impotentów żywą fotografią. Sami wiedzą jak lepiej, ale nie potrafią. No, tak to działa w przypadku krytyków. Nie, nie, no pewnie są do czegoś potrzebni, tylko ja nie wiem do czego. Ale to pewnie są tacy ludzie, którzy wiedzą do czego i to ich trzeba by spytać. Natomiast proces twórczy? Hmm. Pokażę Ci później zdjęcia, jakie robiłem dzisiaj i wczoraj. E, inspiracje można znaleźć wszędzie. Tylko trzeba zrobić jedną rzecz. Trzeba otworzyć się na świat. E, otwierać się. Ciągle, nieustannie, bez przerwy się otwierać. To ma sens.
Dziękuję.
Bo